Cześć! Dziś zabieramy Was do Łodzi. Nasza czwórka, Ola, Mła, Miłosz i Mikołaj, już spakowana. Z Krakowa, naszego poprzedniego przystanku, to ponad dwieście kilometrów. Nareszcie jesteśmy. Na początek szybka jazda tramwajem, a po drodze fajne ciekawostki. Ławeczka Rubinsteina, pomnik łódzkich fabrykantów, Pałac Poznańskiego, Plac Wolności z pomnikiem Tadeusza Kościuszki i wreszcie Aleja Gwiazd. Niezłe nazwiska. Nasz pierwszy łódzki przystanek to szkoła tańca. Można się tu szybko nauczyć tańca nowoczesnego i to wprost na ulicy. Niezły czar. Mamy mało czasu, maksymalna mobilizacja, dlatego szybko robimy postępy. No i ciekawostka, właścicielka szkoły tańca w centrum Łodzi jest od nas niewiele starsza. Jak ona to zrobiła?
Skąd pomysł na taki biznes?
Z pasji oczywiście. Moja pasja tkwi we mnie od, od mojego dzieciństwa. Pochodzę z małego miasta, gdzie nie było szkoły tańca, nie ma tam do dzisiaj.
Czy to znaczy, że byłaś samoukiem?
Tak, trochę jestem samoukiem. Zawsze pasjonowała mnie Madonna i to, co robiła na scenie. Kiedy byłam mała, brałam udział w takim mini playback show i właśnie naśladowałam Madonnę, wygrałam.
A twój ulubiony styl tańca?
Salsa.
A widzisz jakąś zmianę w narodzie, że ludzie mają mniej kompleksów, o wiele chętniej tańczą?
Często przychodzą osoby, które właśnie stawiają pierwsze kroki, takie nieśmiałe bardzo, nawet powiedziałabym, że troszkę zagubione. Naprawdę wystarczy kilka zajęć, kiedy zaczynasz delikatnie chociażby panować już nad swoim ciałem, nabierasz dużo pewności siebie.
Jest mega prosta technika wbrew pozorom. Stań może tak właśnie, jak wstań, żebyście widzieli, co jest grane. I zobacz, to jest tak. Teraz ta idzie nad ziemią, zmieniam. Idzie, zmieniam. I druga noga też. Płasko. Zwróć uwagę, że musisz się pochylić, tak? Płasko. O, fajnie, fajnie. W ogóle wam dobrze idzie. Dlaczego nie chodzicie do mnie na zajęcia? <laughs>
Skąd ukradłaś pierwszy milion na szkołę i dlaczego z Unii?
Haha, to nie był milion, ale rzeczywiście Unia przyczyniła się do otwarcia tej szkoły, do tego, że ona funkcjonuje. To były trochę mniejsze pieniądze, to było czterdzieści tysięcy złotych.